Cześć widzowie, dzisiaj gramy w Robloxa i to jest nie taka zwykła gierka. To jest tykon domu i tutaj będziemy budować dom. Czego na pewno nikt się nie... Dobra, każdy pewnie się spodziewał, że będziemy budować dom. Okej. Cyk. Cyk. Na razie dobrze nam idzie. O, tu są już okna. Drzewa mamy. O! I zbieramy sobie kaskę. Tą kaskę nawet szybko się zarabia. O lol. O, tu mam garaż. I będę tu mógł jakieś samochody zrobić. Drzwi biurowe. Cyk. O, potrzebujemy... O, kolejne piętro. Wow! 1000 złotych! W sumie to dolarów, bo to nie jest polski tykon. O, za 99 złotych. Boże, lewitujący obraz! Bo tu nie ma ściany, to teraz lewituje. Boże, jakie to drogie wszystko. Mieliśmy 1000, a mamy teraz 600. Boże, ja przecież nie wydam pieniędzy na to wszystko.
Za 1000. Dobra, kupuję. Łóżko za 1000. Okej, zostało mi 600. Na nic chyba już nie wydam tych 600. Ej, tu można za Robuxy kupować sobie rzeczy, ale ja nie mam Robuxów. Dobra. Ej, ja nie wiem teraz, gdzie jest wyjście. Dosłownie nie wiem, gdzie jest wyjście. O, tutaj mam coś do kupienia. Dobra, jakoś wyszliśmy stąd. No i teraz to już prawie 9000, pyk. O ja. 9 tysiaków mamy. O, tu jest komputer. Ja nawet nie wiedziałem, że tu komputer mi się zrobił. Ale taki bez klawiatury? Kto gra na komputerze bez klawiatury? Przecież się tak nie da. Jak właśnie grać na komputerze bez klawiatury? Klawiatura jest zawsze potrzebna do komputera, bo inaczej się nie pogra. Okej, 6 tysiaków mam.
Cyk. Cyk, cyk. O ja. Ej, ja nie mam tak dużo kasy. O, za 89 zeta to mogę sobie dokupić. Ale patrzcie, nasz dom już wygląda dosyć pięknie. A wnętrze jak wygląda? No tak wygląda wnętrze. Okej. Jo! Ile kasy wydałem. O, znowu jakiś Watching TikTok while building this. Oglądanie TikToka budując to. Dobra. Ej, tu nadal możemy coś dokupić. Tu są samochody. O nie, nie mogę teraz wyjść stąd. Ej, ja nie wiem dosłownie, gdzie są dobre drzwi. O, mam. Mam. Ja, 12 tysiaków. Tego to nigdy nie spotkałem nawet. Ej, minęło dopiero 8 minut. O, cyk, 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 cyk. Mam na razie 4 tysiaki. O, cyk. Jaki stojak dał? O kurde, teraz to już nic nie... Gdzie ja jestem? O, dobra, jest. Dobra. Mam 9000 teraz. Więc możemy lecieć. Cyk. Dobra. Wskoczę tu tak. Okej, na to nas nie stać. Chyba trzeba teraz wyjść i wziąć kasę. 7000.
Co? 29 tysięcy za grę przez 10 minut? Bo ja trochę musiałem poczekać, bo zaczynałem nagrywanie. Cyk. Ej, my teraz będziemy mogli dużo kupić. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Wow. O ja. Mamy już jakiś basen. Ej, ile kasy? Lol. O ja, co tu jest? Schody do garażu. O ja. Mam mało kasy. Mogę tu wyskoczyć? Tak, mogę. Dobra. Teraz tu wchodzę. Przechodzę i biorę kasę. O, 10 tysięcy się już nazbierało. Tu ja mam coś w lodówce? Nie. To mnie prowadziło prosto do lodówki. Ale coś w tym pokoju mam. Dobra, kupię to, ale nie kupię za dużo, żeby mi kasy zostało. O. Dobra, nie zostało mi za wiele. Ale ile kasy mamy do zebrania? Uuu, świetnie, 12 tysięcy. O, dobra, pyk. Okej. Boże, znowu lewitujący obraz. Dobra, zostało nam 1000. A więc wezmę sobie to i mamy 11 tysiaków.
Dobra. Cyk, cyk. Dobra. Cyk. Dobra, lecimy z tym. Można tu szybciej chodzić? Nie, to nie jest jak na Brookhaven. Dobra, nie kupuję tu za dużo, bo mi braknie kasy. No w sumie nie jest mi szkoda kasy. Komu w ogóle jest szkoda kasy? To chyba nikomu nie jest szkoda kasy. No ja nie mogę tu przez okna przejść. Poczekaj, a jak przejdę przez garaż? Dobra, przez garaż można przechodzić. Pyk. Dobra. Lecimy. O. Ej, dobra, to wygląda tragicznie, bo są lewitujące okna. Okej, przechodzę tu przez drzwi, tu przez... A nie. Tutaj się przechodzi. Bo ja dosłownie O, dobra, garażem przejdę. Bo inaczej nie przejdę. Dobra. Biorę kasę. Ej, gdzie ja mogę coś kupić? Bo nawet nie wiem.
Dobra, dobra, już się ich słucham, bo oni mi każą ciągle do skrzynki chodzić. Dobra. No i mi to ciągle pokazuje na tą skrzynkę. Ty, a może ja nie mam już nic do kupywania? Poczekajcie, sprawdzę cały dom. Ty, no nie mam. Ej, dobra, to na tym momencie zakończymy ten odcinek, bo nic nie mam do kupienia.